Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, a to jest kolejny map tour Polski na mapie Piney Run. Um, mapa została wydana przez Poorboy. Um, pojemność mapy to jest trzydzieści cztery przecinek siedemdziesiąt megabajtów. jedenastego maja dwudziestego drugiego została wydana na wszystkie platformy. E, jest to kolejna mapa, e, jeśli chodzi o wycinkę drzew, ale również są tutaj e, pola, na których można uprawiać. A na tej mapie e, autor umieścił kilka rzeczy, które sam e, zmodyfikował, między innymi jest to ten e, pick-up i kilka innych jeszcze pojazdów. E, Są też również e, inne rzeczy też e, zmodyfikowane. Jeśli chodzi o sprzęt, od którego zaczynamy na poziomie łatwym, jest go tutaj dość sporo, naprawdę. Jeszcze nie widziałem, żeby to było dużo na, na sprzętu na mapie. Może tylko ze względu na to, że to jest różnorodność, jeśli chodzi o pracę, pola, lasy. Na to wygląda wszystko. A jeśli chodzi o samą mapę, mapa jest dość spora. Także e, prezentuję ją na poziomie łatwym, więc startujemy tutaj z tym terenem tutaj na dole. To są pola, do których, e, które należą do gracza na początku. Ten teren tutaj to jest pewnie leśny do wycinki. No i tu też jest farma również. Teren ten sam kosztuje trzy miliony sześćset czterdzieści sześć. A jeśli chodzi o inne pola, to milion sto pięćdziesiąt, milion trzysta, milion sześćset, dziewięćset osiemdziesiąt sześć, dziewięćset dwadzieścia pięć i pięćset osiemdziesiąt siedem. Także ceny są takie dość zróżnicowane. Eee, co jeszcze? Ehm, zaczynamy od farmhouse'u. Tutaj jest kilka takich detali, które gracz umieścił, żeby się zrelaksować. Powiedzmy.
E, jeszcze jeśli chodzi o sloty na konsolę, to przy najłatwiejszym poziomie to jest osiemset osiemdziesiąt sześć slotów, a jeśli z-, y, zaczynamy od średniego i trudnego, to jest osiemset siedemdziesiąt dziewięć, a jeśli posprzedajemy wszystko, to możemy zejść do sześćset osiemnaście nawet. Także jest, jest na czym pograć, mimo tego całego sprzętu i w ogóle. Jeśli chodzi o mapę, to jest kilka rzeczy, które, mm, wymagają popra-, e, update'u, wymagają poprawki. Aha, i jeszcze jedno. Jest, e, maszyna, która normalnie nie, nie ma jej na ModHubie w ogóle. Jest to dodana przez, e, właśnie tego modera. Także jeśli ją sprzedacie, to nie będziecie mogli jej kupić. To jest tylko na poziomie łatwym, jeśli chcecie się nią pobawić. Już wam pokażę. W... To jest to Disc Harrow. Ona ma szerokość dziewięć i pół metra i trzysta sześćdziesiąt koni wymaga. Także tego, tego nie ma w ogóle na ModHubie. To jest od, dodana od, e, twórcy mapy. Tutaj mamy pobór wapna. Tutaj mamy silos. Pojemność czterysta tysięcy. Tu jest zbiornik na paliwo, gdzie zatankujemy sprzęt. No i sprzęt jest rozrzucony częściowo po, e, mapach, po mia-, po mapie całej, także w, w tym w różnych częściach możecie znaleźć, e, sprzęt. A teraz gdzie to jeszcze miałem jechać? Tak, to widać, tam był trak-, e, traktor do koszenia trawy, tutaj są znowu, mm, przyczepa i kombajn. No i tutaj jest właśnie ta sprawa, którą poruszyłem wcześniej, jeśli chodzi o update'a do tej mapy, ponieważ, e, są tu rzeczy, do, mm, miejsca, gdzie możemy sobie zakupić zwierzęta. Fizycznie są, aczkolwiek nie można wejść w opcję zakupu w żadną z nich, a jest to chyba trzy, trzy są, tak. Także na pewno tu trzeba będzie poczekać do update'u, żeby to zadziałało, ponieważ jak wcześniej mówiłem, to tutaj się znajduje na terenie, który rzekomo się posi-, posiada.
Także na pewno poczekamy sobie na update. Dobra, to w drogę ruszamy. Także muszę się przybliżyć do pojazdu, ponieważ z, ze względu na drzewa nie mam po co się oddalać, żeby pokazać więcej widoków. Takie są właśnie zalety e, zalesionych map. I tutaj pierwszy postój będzie po lewej stronie. No i tutaj mamy jedną z fabryk z łańcucha produkcyjnego. Zrobi-, tutaj zrobimy mebelki. Koszt, kosztu nie ma, ponieważ należy już do nas przy poziomie łatwym. Tutaj mamy taki, nie wiem co to jest. Pewnie też jakiś błąd jest. I tu mam taki spory nasyp, żeby od góry wsypać sobie kamienie do kruszarki. Ciekawe. O, to wygląda jak kamienie. Puste kamienie. Nie wiem. <clears throat> Coś, coś nie wyszło. To by było jedna rzecz. Teraz trzeba się przedostać do następnej. Także będzie to troszeczkę jeżdżenia ze względu na duży obszar leśny. Także dla miłośników e, wycinki drzew to tu będzie naprawdę fajny raj. Tak moim zdaniem to ta, jeśli chodzi o leśnictwo i czy e, uprawy, to ta mapa nawet dość fajna jest.
Można sobie wykorzystać kilka pomysłów, zrealizować. Dobrze, to tu pojedziemy najpierw w prawo. Tam zobaczymy na pierwsze miejsce, a później będziemy musieli niestety wrócić z powrotem na lewą stronę. I tutaj się znajduje właśnie sklep z dużym placem na duże maszyny. Dobrze, że droga jest równa, nie ma żadnych wyboi, można pruć. No i tutaj po prawej stronie mamy stację paliwową. Mamy też jakiś skup chyba, tak? No i jest skup oczywiście. I tu jest takiego typu zajazd dla podróżnych. Teraz tak przypuszczałem, że muszę tam na dół jeszcze zjechać. Tu mamy fabrykę olei na rozgałęzieniu. I jeszcze tam na dół zjadę. Tam na dole będzie, z tego co przeczytałem, to tartak. No i tu mamy tartak. Też dość spory plac, że można nazwozić drzewa, później go posprzedawać. Za tartak, jeśli chcemy posiadać, to sto tysięcy.
E, tu mamy jeszcze biomas, tylko że biomas z tego co widzę jest e, od modera zrobiony i prawdopodobnie tylko same truciny będzie można tutaj sprzedać. Że tutaj plac dość konkretny jest, jeśli chodzi o drz-, o sprzedaż drzewa. Na pewno będzie można było, będzie sobie można coś postawić tutaj dodatkowo, jeśli ktoś potrzebuje. Dobrze, że nie ma też ruchu ulicznego tutaj. Nic z zakrętu nie wyskoczy. Można pruć. Dobra, hamulce nie działają jak powinny. I tu mamy sprzedawcę zwierząt. No to możecie nawet zobaczyć, że chcąc kupić zwierzęta nawet nie mogę, bo nie posiadam, e, zagród. E, I tu po prawej stronie mamy kolejny sprzęt, który jest rozstawiony, jest, e, spersonalizowany przez, e, twórcę.
A tutaj jak popatrzycie, to nie wiem, czy czuliście, jak jechałem do góry, w górę, bo teraz to wszystko widać, cały teren na dół, tamte place, to wszystko. Także teren jest zróżnicowany, to też trzeba wziąć pod uwagę. Trzeba wiedzieć gdzie. Bo jadąc tutaj, to nawet nie można się kapnąć, że jedzie się pod górę. Jest jakiś wąwóz mały. No i ostatnim punktem na naszej wycieczce jest ten właśnie oto punkt. Bam. Pięknie. A jest to kamieniołom. I to jest podobna tekstura, co tam było. Aha. Także to są kamienie. Hmm. Ciekawe. To wszystko do tej ściany tam to są kamienie. I teraz, <clears throat> jeśli chcecie się pobawić, to sobie kupujecie ten teren. Chociaż nie wiem, czy to musi być kupione. Nie. To się go posiada tak czy inaczej na poziomie łatwym. Dobra. Ale podjeżdża się furą, ładuje się kamienie i można załadować, sypać, włączyć sobie mod, znaczy za, jak to się mówi, zakupić sobie mod specjalnej koszarki, która jest zmodyfikowana. Bardzo łatwo przetwarza kamienie. O, nie nasypało się do niego. Szkoda. Jeśli wam nie pasi za bardzo ten wygląd tych kamieni tutaj z brzegu, możecie sobie raz tylko przejechać e, tą e, jej ładowarką. O, czy tu wystarczy nawet z pełną łyżką załadowaną, to, to się zaraz sypuje, także o, już to inaczej wygląda.
Można sobie poprawić wygląd, jeśli to jest za płaskie dla Was. No i to by było chyba tyle, jeśli chodzi o, o tą mapę. Jeszcze zerknę z góry, jak to wygląda, pokazać wam. I tak jak mówiłem, są pagórki, wzgórki, także to trzeba wziąć pod uwagę. O, tu jest znowu ten wieża, ale tu nie będzie można się przeteleportować jak na tamtej mapie, widocznie. Zaraz już tam pędzę, muszę zobaczyć z bliższa. Jeśli się przedostanę przez ten goszcz. Gdzie to było tu? O, fajne widoki. Warto tu przyjechać. A można włączyć? Nie. Ale to nie Alien Jim. <laughs> O, nieźle. I teraz jeszcze wskoczyć na to. Watchtower. Wow, nieźle. O, to życzę wam miłej zabawy na tej mapie. I to by było tyle. A jak wam się podobało, to wiecie co robić. Zapraszam do udostępniania. No i do następnego. Dzięki, na razie, cześć.